Dobry wieczór, moi drodzy. Tak, dobry wieczór, bo jest wieczór. Późny zresztą, ale nieważne. Dzisiaj poniedziałek. Wiecie, że w ogóle mam takie poczucie czasu ostatnio zdemolowane, że ja się dzisiaj zastanawiałem po południu, jaki jest dzień tygodnia. Naprawdę. I oscylowałem między wtorkiem a środą, a potem sobie przypomniałem, że jest poniedziałek. Ciekawe, nie? <laughs> No, też się zaczynam nad tym zastanawiać. Ale tyle rzeczy się dzieje, że hej, hej. Pierwsza rzecz, która się dzieje, żeby nie było tam, że ja zaniechałem pomysł strony Piesia.
Piesia się obudziła.
No bo Piesia spała przed chwilą, strasznie głęboko pod moimi nogami, wzdychając sobie. Zaraz idziemy Piesia na pacielek. Żeby nie było, że tam strona, że wróć. Pomysł strony o Polakach i dla Polaków zdechł. Nie, nie zdechł, ale został zmodyfikowany w mojej głowie. Wiecie, ja potrzebuję też trochę czasu, bo u mnie, jak to moja mama mówi, papier musi nabrać urzędowej mocy. Tak w cudzysłowie. Stronę robimy dalej, natomiast nie będzie to strona na pewno z manierą pod tytułem Polish Life Matters Too. Absolutnie nie. Nie będziemy jechali na murzyńską melodię robienia z siebie ofiar, wręcz przeciwnie. Taki pomysł, który dojrzał u mnie w głowie, jest taki, że strona powstanie, będzie stroną informacyjną, dwujęzyczną, z możliwością sobie przeklikania, przełączenia języków, dwujęzyczną, polską i angielską. Już mam redaktorów, dwóch, tak, no, szumnie nazywanych redaktorów, dwóch ochotników, którzy będą pisać teksty po angielsku lub tłumaczyć teksty już napisane po polsku. Strona będzie miała za zadanie promowanie Polaków na Wyspach Brytyjskich i budowanie ich takiego pozytywnego i dobrego wizerunku. Jeżeli ktoś z Was lubi pisać, a jeszcze do tego wszystkiego na przykład zna bardzo dobrze angielski, żeby pisać również po angielsku, to ja bardzo chętnie zapraszam. Na Facebooku do grupy jakuboski76 proszę dołączyć, proszę znaleźć mnie tam, Michael Waldorf Kaperstein, napisać do mnie na priwa albo ewentualnie tutaj na privie w tym YouTube'ku całym, tam jest ten messenger. To ja chętnie zapraszam. Kolegów dwóch, jeden, który robi, jest programistą stronowym i będzie stronę programował i robił, już mamy. Mamy pana grafika, tak jak mówiłem, mamy dwóch redaktorów, mamy mnie, mamy psa, mamy trochę wódki w lodówce, <laughs> także się uda. Nie, no wódki nie mamy w lodówce, bo przecież ja wódki nie piję. Ale piwo jest. Ale to na piątek, jest poniedziałek, niestety. No i żeby nie było. I chcę zrobić właśnie, żeby ta strona ma być również taką stroną społecznościową. Dla wszystkich. Nawet myślę o takiej możliwości jeszcze koledze, który będzie stronę budował. Wczoraj z nim rozmawiałem na Skype'ie i omawialiśmy szczegóły. Jeszcze mu nie wspomniałem, bo który pomysł mi przyszedł potem na spacerze z psem.
Żeby właśnie zrobić z tego stronę społecznościową. Nie wiem, czy to nie utrudni zadania, ale to wszystko wyjdzie w praniu, zobaczymy. Ja bym chciał. No i to tyle kwestii ogłoszeń parafialnych pod tytułem, jeżeli ktoś chętny do współpracy, to ja zapraszam. Tylko z góry uprzedzam, nie płacimy, wręcz przeciwnie, dokładamy, ale nie będziemy od Was wymagali pieniędzy za to, że piszecie. Ale jeżeli macie coś ciekawego do pokazania, możecie napisać na przykład artykuły, jeżeli mówię o brytyjskich Polakach. Jeżeli mieszkacie w jakiejś okolicy, gdzie dzieje się coś fajnego, na przykład w społeczności polskiej, możecie, nie wiem, zrobić zdjęcia z jakiegoś festynu, albo z jakiegoś spotkania kulturalnego, albo coś, opisać to i napisać jakiś krótki artykuł. Fajnie. Byłoby bardzo fajnie. Ja się chcę skupić na tym, żeby otagowanie i cała promocja strony od tej strony takiej internetowej była bardzo skupiona na tym, żeby dotrzeć do jak największej liczby Anglików, Brytyjczyków. Polacy też oczywiście, ale Polacy mają być autorami tej strony, a odbiorcami mają być Brytyjczycy. Mamy zbudować swój dobry wizerunek. No, akcja z koszulkami, którą zaproponowałem, jest fajna, jasne, ale zróbmy to mądrzej niż zrobiły to inne grupy narodowe, nie? W końcu jesteśmy mądrzejsi, podobno. Dobrze, a propos mądrości, moi drodzy, to przejdźmy do meritum sprawy, które się nazywa postkomentum numer 66,6, czyli 3 szóstki. Wow. Żartuję. Grzybki te sprawy, nie? Cza, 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 cza. Ja lubię te wasze, tam czytam widzów wpisy, widzowie, czytam wasze wpisy wszystkie i bardzo mi się podoba wasza rozkmina, która cały czas podąża teorią spiskową. Michael ukrycie coś robi. Zaraz do tego dojdziemy. Joanna R. Podobała mi się dyskusja z Atorem. Pozdrawiam. Mnie się też podobała dyskusja z Atorem i z tego co widzę, bardzo wielu osobom się podobała dyskusja z Atorem, więc fantastycznie, że wam się podobała. Maciej Jurga. Nie chodziło ci czasem o grzyba surojadkę? Nie, nie chodziło. Zaraz, ja wam zaraz, moment, moment, znajdę to. Bo uciekła mi nazwa. Ja wiem, jak ten grzyb wygląda. Wiem dokładnie, jak on wygląda, ale zapomniałem nazwy. No. Żeby potem nie było. Ta, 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 ta. No, mamy. Dobrze mówię? Dobrze mówię. Grzyb nazywa się Amanita. Muchomor złotawy. Tak się nazywa ten grzyb. Tego grzyba szukamy.
I jak już mówiłem, nie chodzi o to, żeby kogoś otruć, jak również nie o to, co potem będę czytał, co sobie tam wymyślacie. Fajnie sobie wymyślacie, bardzo mi się podoba, jak sobie wymyślacie, naprawdę. Karol Kolasa. Religia i nauka. Pod takim filmem się wpisałeś. Ja nie rozumiem, jak ktoś dobrowolnie może przejść na islam, jeszcze facet. Mogę zrozumieć, jak durna baba zakochana przechodzi na islam, jakoś dziwnie, że jesteś homo i wyznajesz islam i żyjesz i żyjesz. Mam taką spiskową teorię, że masz takie zadania operacyjne łagodnie nawracać naiwnych Polaków. Karol Kolasa, rozczaruje cię. Ja mam w dupie nawracanie. Po pierwsze dlatego, że nie mam ani ochoty, ani czasu, a w zgodzie z moją interpretacją bycia religijną osobą wychodzę z założenia, że każdy sobie rzepkę skrobie, czyli jak ktoś ma ochotę być religijny, to niech sobie będzie. Jak ktoś ma ochotę sobie zmienić wyznanie, to niech sobie zmienia. A na jakie sobie zmieni, to już jest jego wybór. Mam to tak głęboko, że gdybym popchnął jeszcze 2 cm, to wyjdzie mi gardło. Czy tu? W sensie. Więc nie absolutnie i... No, ale dobra. Kusko Wybawiciel pod moim postkomentem w zielonej koszulce, czyli wczorajszym, 65. Jakubowski, może przegapiłem takowy film, ale może zrobiłbyś materiał o twoim zdaniu, co się tak naprawdę wydarzyło w World Trade Center. Kabum się wydarzyło, Kusko Wybawicielu. Twoja teoria, twoje domysły, co ty sam o tym myślisz, chętnie bym coś takiego zobaczył. No mogę zrobić taki film, ale już teraz mogę ci w skrócie powiedzieć, to było regularne wyburzenie budynku. Na zlecenie. Sam, sam, nie mi chujku, nie umówię się z tobą. Ja nie chcę się z tobą sam, sam umawiać. Mówiłem coś takiego? Musiałem być pijany albo zaspany. Wojtek, przez cały vlog czytałeś komentarze i powtarzałeś. Na tym kurwa Wojtek polega postkomentum. Jeszcze tego nie zauważyłeś. I powtarzałeś, masz rację, dziękuję za ten wpis. No tak powtarzałem, bo byłem zmęczony. I nie chciałem się <laughs> dyskutować. No, tu masz akurat rację, pisząc nie wiem jak innych, ale mnie takie vlogi na odpierdol nie jarają. Mnie też takie vlogi na odpierdol nie jarają. Dlatego nie będę już więcej robić vlogów na odpierdol. Wczoraj zrobiłem, żeby nie było, że cały weekend siedziałem cicho. Johnny, piszesz, ta maść z tego grzyba to pewnie na ból dupy. Wiesz co? Nie do końca. Nie do końca. Ani ja, ani. Na ból dupy po wiadomo czym. Ani ja, ani ty masz zawsze seksualne skojarzenia, a potem się dziwisz, że ja o tym mówię. Na ból dupy po wiadomo czym to są inne środki. A zresztą jak się zastosuje wcześniej środki, to nie ma bólu dupy.
Widać, nie próbowałeś jeszcze tej strony. <laughs> W ogóle fajnie się rozkręcacie we wpisach, tak? Dziękuję bardzo i tak dalej, że prowadzicie ze sobą taką ożywioną dyskusję i budujecie społeczność, bo to jest fantastyczne. Nie no, stały zestaw, słuchajcie, ani Oliwia Olsyk i Le Petit Levare nakręcają, że tak powiem, towarzystwo do wspólnej dyskusji, bardzo ładnie to robią. I mówię to zupełnie poważnie, bez przekąsu. Co my tu mamy dalej? Tu trzeba to zrobić show more. Piesia, przestań się capać, bo cię słychać. I jeszcze prychniesz na mnie teraz, tak? Piesiu, ty niedobry, ty niedobry piesiu. Ty niedobry mój piesiu. Wiecie, jaki piesiu jest mądry. To już mówiłem wielokrotnie. No, jaki pies, taki właściciel, znaczy jaki właściciel, taki pies, no. Co się dziwić. Ale piesiu mądry, no to, że z piłką będziesz biegał, znaczy taki mądry to znowu nie jesteś. Ale Hilton, przestań się bawić piłką, kurwa, o tej porze. Już nie chodzi o mnie, ale wielmożna pani poszła spać przed chwilą. Jak wielmożna pani wstanie, to wiesz, że dostaniesz w ryj szmatą. Tak. Albo ja dostanę w ryj szmatą, a ty dostaniesz opierdol. Mamy do wyboru. No, a wracając do tego, że pies jest mądry. Dzisiaj rano padał deszcz. Wyszedłem z psem do pracy, znaczy przed pracą, <laughs> co ja pierdzielę? Przed pracą wyszedłem do... Czekajcie. Przed pracą wyszedłem z psem. Padał deszcz, więc ja miałem parasol, a pies nie. Więc pieseł trochę zmógł był. Wróciliśmy do domu. Ja piesa odpiąłem ze smyczy. No i sobie wszedłem do kuchni, żeby dopić sobie herbatę przed wyjściem do pracy. I wołam pieska, chodź Hiltonku, dostaniesz amciu. A Hiltonek siedzi w przedpokoju i patrzy na mnie. Ja tak z tej kuchni się wychylam, no chodź, dostaniesz amciu. Siedzi i patrzy. Ja mówię, o co ci chodzi? Pies patrzy na mnie, po czym takim wzrokiem, mordą pokazuje mi, ale naprawdę zrobił coś takiego, takie. Pokazał mi na ręczniczek. W kaloryferze widział ręczniczek, to jest jego ręczniczek do wycierania łapek i sierści. Był mokry. Musiałem go wytrzeć, wtedy dopiero wszedł do kuchni, widzicie jaki mądry. Motorniczy Hulk, da ktoś link do filmów Praca z lustrem? Da, da. Ja da, ale to potem da. Marcin M. Piszesz, hej, słucham cię od pewnego czasu, po części się z tobą zgadzam z twoją ogólną opinią na temat tego, co się dzieje. Mieszkam w Telford, o proszę, to po sąsiedzku. Na piwo przyjdź do Birmingham. Kurwa, wiedziałem. Czekajcie.
Bo ja mam taki budzik, to znaczy to jest zegar z budzikiem, który jest nastawiony na godzinę 23 w Wielkiej Brytanii. On jest nastawiony po to, żeby mi przypominać, że jest 23 i powinienem iść spać. <laughs> Mam budzik wykorzystywany w troszkę odwrotnym celu niż normalnie. Ludzie się budzą budzikiem, a ja budzik mam po to, żeby iść spać. On mi przypomina, że już jest na tyle późno, żeby pomału kończyć zamieszanie. Ale poczekajcie. Marcin M., że mieszkasz w Telford, tak. Na moim osiedlu został zaatakowany Polak. No to właśnie o tym chyba gadaliśmy ostatnio, nie? I to będzie się nasilać, piszesz, Marcinie M. Ja dla odmiany za wszystko winię Putina. Komu bardziej na arenie międzynarodowej mogło zależeć na Brexicie? Tak w skrócie, ja bym nie winił Putina, tylko winiłbym za to rząd brytyjski nadal jednakowoż i konsekwentnie. A to z Putinem to masz jak najbardziej rację, dlatego że Wielka Brytania ma tak niesamowite powiązania ekonomiczne i finansowe, gospodarcze z Rosją, że Brexit jest właśnie po to, żeby uniknąć ewentualnych perturbacji, bo przecież Unia Europejska cały czas pod wpływem Stanów Zjednoczonych bardzo silnie napiera na doprowadzenie do konfliktu z Rosją. A Wielkiej Brytanii jest konflikt z Rosją absolutnie niepotrzebny. Trzeba uciekać od tego, dlatego jest Brexit. Cześć Baszka. O, Baszka, zmieniłaś moi Baszka na Baszka i piszesz o tym, że jesteś kobietą i że prowadzisz swój kanał i że mieszkasz we Francji od dawna. No to fajnie. Bo, aha, wyjaśniłaś to pod moim postkomentum, skąd się wzięło moi Baszka. No to dobrze. Cieszę się i witam cię w ogóle serdecznie. Patryk J., widziałeś ten link, co ci wysłałem? Tak, widziałem. 4 razy. Fajny. Podoba mi się. Zrobię o tym kolejne nagranie. Dzisiaj nie ma czasu. A, właśnie, bo to jeszcze a propos. Słuchajcie, w ogóle tak. Silent Hill, bo tam pan Bartosz Rochmański się chyba trochę uspokoił. Albo coś zjadł i jest mu niedobrze i siedzi. Natomiast Silent Hill, ten kolejny youtuber, ja wam już wyjaśniam, kto to jest Silent Hill, bo wcześniej tego nie mówiłem. Pan Silent Hill, który pisze zresztą, panie Silent Hill, piszesz pan rzeczy, dobra, to możesz sobie mnie obrażać i tak dalej, ale piszesz coraz bardziej obrzydliwe rzeczy na kanale. A ja chciałbym zwrócić bardzo delikatnie uwagę, że na tym kanale jest bardzo dużo młodzieży poniżej 15 roku życia. Więc pisanie o tym, że mam krzywe zęby, ponieważ robię laskę bezdomnym Anglikom, to nawet nie jest poniżej dobrego smaku. To jest obrzydliwe. Jak koniecznie sobie chcesz wrzucać takie rzeczy, to możesz skorzystać z Messengera i pisać mi prywatnie takie wiadomości. One oczywiście po mnie spłyną, jak i również i ta, natomiast uważam, że to już zaczyna być przegięcie. I tym samym jednocześnie panie Silent Hill ver Sasori Art, bo to moi widzowie jest informacja, pan Silent Hill to jest nikt inny jak pan Sasori Art. Ci, którzy są już na moim kanale, trochę to pamiętają tego pana. To jest dokładnie ten sam pan, tylko temu panu regularnie zamykają konto na YouTubie i dostaje bana, dlatego że nie tylko na moim kanale szaleje, tylko tak się składa, że na moim kanale akurat spotyka się jego Jego upośledzenie psychiczne spotyka się z bardzo dużą empatią ze strony mnie jako gospodarza kanału i sporej części widzów. Natomiast na innych kanałach tak się nie dzieje. I to wiem od znajomych youtuberów, na których kanałach również pan Silent Hill vs. Soli Art szaleje, że tam po prostu jest zgłaszany do YouTube'a i jego kanał jest regularnie zamykany. Znaczy jego kanał, jego konto na YouTube jest regularnie zamykane. Dlatego pan Silent Hill ma ciągle te same zdjęcia, natomiast zmienia sobie nazwy kanałów. A ja chciałbym pana, panie Silent Hill vs. Solid Art, uprzejmie poinformować o jednej rzeczy. Jak już powiedziałem wcześniej, może sobie pan tam pisać nawet fajnie, bo mi statystyki rosną. To niech sobie pan pisze ile wlezie i co pan chce. Mnie to naprawdę nie interesuje. Sobie nawet bardzo śmiesznie czasem poczytać pewne rzeczy, a zaraz powiem dlaczego śmiesznie. Ponieważ się, znaczy już powiem dlaczego śmiesznie. Dlatego, że pan się bardzo psychologicznie ładnie obnaża. Ponieważ, a to też dla was moi widzowie, się tam to strasznie też spinacie, rozmawiacie, dyskutujecie, wrzucacie panu Silentowi Hillowi, z Velsasori Artowi. Dobrze, no jasne, macie dowolną swobodę wypowiedzi. Ale chcę wam tylko powiedzieć jedną rzecz, że pan Sasori Art Silent Hill bardzo ładnie pokazuje, co go boli. A mianowicie wyżyguje dokładnie te rzeczy, które prawdopodobnie są jego największym problemem. Między innymi na przykład to zrobieniem laski komuś bezdomnemu. To nie jest przytyk do mnie. To pan Sasori Silent Hill zupełnie podświadomie wyżyguje swoje własne, nie wiem czy fetysze, czy może lęki, obawy. Może tak być. Pisanie ciągle o tym, że jestem brzydki. No właśnie, panie Silent Hill. Ma pan problem z urodą, bo to widać zresztą na zdjęciach. Także, ale chciałbym jednocześnie teraz zupełnie poważnie pana ostrzec. To jest moje pierwsze i ostatnie ostrzeżenie. Jeżeli jeszcze raz będzie pan obrażał moich widzów, to wypierdoli pan z tego kanału szybciej niż ciota z wojska. A na pewno równie szybko jak powtórzy pan po prostu precedens pana Andrew IT Style'a. I bo zrobię to po raz drugi. Tylko tym razem ze zgłoszeniem również do YouTube'a, więc będzie kolejny, który pana zgłosił. Więc proszę się zastanowić następnym razem, jak pan będzie wypisywał takie rzeczy, jak pan wypisuje, nie będę ich cytował, na kanale do moich widzów, a szczególnie do kobiet. Bo tam, no, znaczy moje drogie panie sobie tam świetnie radzą z panem, aczkolwiek jest pan po prostu obrzydliwy w tym, co pan pisze, tyle powiem. I koniec z tym, chciałem tylko wam, widzowie, powiedzieć, że koniec z moim odnoszeniem się do hejterów w postkomentach i w różnych innych pogadankach. Ja sobie pomyślałem, ja się lubię do nich odnosić, bo ja mam taką głęboką empatię do tych ludzi, bo oni są skrzywieni i chorzy psychicznie i potrzebują atencji, a ja mam miękkie serce. Więc ja im tą atencję dam, ale postanowiłem zrobić kontynuację serii, której zrobiłem tylko jeden odcinek dla hejterów, kiedyś dawno, dawno temu. Można poszukać w historii moich filmów, sobie znajdziecie. Ja będę robić dedykowane filmy dla nich i one będą dedykowanie opisane, że to jest dla hejterów, więc ktoś, jeżeli nie będzie miał ochoty słuchać tych bluzgów i cytatów z ich wypowiedzi, to po prostu nie będzie sobie tych filmów oglądał. Będzie to uczciwe, dlatego że ja uważam, że zresztą to nie ja uważam, to napisało mi wielu widzów i zgadzam się, podpisuję się pod tym, co napisali, że wypowiadając się do hejterów w trakcie na przykład trwania postkomentum czy pogadanek herbacianych, marnuję tylko cenny czas moich widzów, którzy są normalni.
Tak też zrobimy. Ja się przy okazji tam, prawda, odreaguję sobie pewne rzeczy w tych filmach, a panowie i panie hejterki sobie posłuchają na swój temat to, co mam do powiedzenia na ich temat. Uczciwie, nie? Też tak myślę. A jeszcze wracając i tak podkreślając, to panie Silent Hill, proszę sobie przemyśleć to, co powiedziałem. Bo póki co ma pan przyzwolenie na to, żeby w ogóle cokolwiek na tym kanale publikować w postaci komentarzy, rozmawiać, brać żywy udział w tym, bo to jest otwarta grupa. Ale przekroczył pan już w tej chwili kilkakrotnie granice nieprzekraczalne. I to jest ostatnie ostrzeżenie. Pierwsze i ostatnie. Także proszę się zastanowić, czy woli pan samotnie walić prącie, czy jednak być w jakiejś grupie i coś tam próbować reprezentować sobą. <clears throat> Chrząknięcie było celowe. Zresztą jak Czerwona Diablica napisała, już ci kiedyś mówiłam, że nie ma sensu nakręcać hejterów. To nie jest nakręcanie, ja powiedziałem, ja jestem po prostu dobrotliwy Michael i chcę im dać trochę uwagi, czyli tego, czego oczekują, bo oni oczekują niczego innego, tylko uwagi, moi drodzy. Trzeba wszystkich zrozumieć. Bardzo ładnie podoba mi się, moi drodzy widzowie, że stajecie w obronie naszego kanałowego ulubieńca, czyli Marcela Madei, który tak konsekwentnie wspiera moją pracę i bardzo ładnie tam widzowie, czekajcie, o właśnie, Ani ja, Ani szczególnie, bardzo ładnie stanęłaś w obronie, bardzo Ci dziękuję za to. Stanęłaś w obronie Marcelego, wyjaśniając kolegom typu pan Karol Kolasa czy pan Paweł, na czym polega fenomen pana Marcela Madei w jego komentowaniu. Tizu, jakie to szczęście, że Michał mieszka tak blisko Polski, bo odcinek pojawiłby się jeszcze później. No, pewnie tak. Z tymi grzybami. No słuchajcie, gdzie się grzybów zostawmy sobie. A ja mam dla was niespodziankę. A ja mam dla was niespodziankę, moi drodzy. Już kończąc post komentum i w ogóle pogadankę wieczorną, bez ziewania tym razem i bez żadnych innych odniesień. Kochani, mam dla was niespodziankę w postaci takiej, bo to jest niespodzianka związana z pytaniami, właśnie, z pytaniami, które się pojawiały w przestrzeni prywatnej dosyć często. Skąd ja biorę tyle entuzjazmu, skąd biorę tyle optymizmu, skąd biorę tyle radości. Fajnie, że to widać, chociaż czasem jestem wkurwiony, nie? Ale w ogóle skąd tyle energii? Bo ja się też lubię nakręcać muzyką. To już wiecie, swojego czasu zacząłem wam robić listy przebojów, ale one są <laughs> banowane przez YouTube'a, bo w tle leci muzyka, której niestety nie mam do niej praw autorskich, żeby ją odtwarzać. Więc zamiast tego przygotowałem dzisiaj taką jedną rzecz. Poświęciłem na to, nie lubię słowa poświęciłem, przeznaczyłem. Przeznaczyłem na to chwilę swojego czasu, żeby przygotować wam coś fajnego, a mianowicie Na YouTubie stworzyłem specjalną playlistę na moim kanale. Linka do tej playlisty znajdziecie pod filmem. To jest playlista z nagraniami, które znalazłem sobie, które są na moim telefonie, których słucham codziennie rano jadąc do pracy, dokładnie w tej kolejności, w jakich ich słucham od momentu wyjścia z domu aż do dojazdu do pracy. Pierwsze nagranie, tam Justyna Steczkowska, Świt, bardzo ładne. Jeżeli posłuchacie słów, to zrozumiecie, dlaczego czasami stojąc na przystanku, oglądając wschód słońca, chce mi się aż płakać. Jest po prostu piękne. Potem lecą kolejne inne nagrania, które coraz bardziej mnie nakręcają, motywują i muzyka, i słowa, i tak dalej. Ostatnie nagranie jest dodane całkiem niedawno. To jest nagranie z Absolutely Fabulous z tego filmu, właśnie I'm Thin and Gorgeous. To jest takie bardzo prześmiewne, kabaretowe, dowcipne nagranie o tym, jaki jestem zajebisty, a to jest nagranie, które leci w moich uszach krótko przed wejściem do pracy, żeby się tak nastroić, jaki to jestem fantastyczny. I się dowartościować, ale cała reszta nagrań myślę, że się Wam spodoba. Playlista nazywa się Poranek Jakuboskiego. I to jest autentycznie mój poranek. I to jest playlista, której słucham już od hu, hu, hu i jeszcze trochę, jeszcze mi się nie znudziła. Codziennie te same nagrania. Ale one są tylko na śniadanie, to znaczy w sensie tylko na dojazd do pracy. No. Powiem Wam, że nawet konkretne nagrania kojarzą mi się z konkretnymi miejscami. Na przykład Aura Dione mi się kojarzy z przesiadką do drugiego autobusu. Na przykład Abradabra Rapowe Ziarno kojarzy mi się z jazdą w autobusie. Na przykład jest tam jeszcze... Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Tak, no na przykład kolejne nagrania kojarzą mi się z tym, że się przesiadam do pociągu, gdzieś tam, no fajnie. Linka do tej playlisty znajdziecie pod. Życzę Wam udanego słuchania. Mam nadzieję, że Wam się moja playlista poranna, która mnie nakręca na cały dzień, naprawdę mnie nakręca energetycznie, że ta playlista Wam się spodoba, stanie się Waszą playlistą. Byłoby fajnie. No, co mam Wam życzyć na jutro? Żebyście wstali do pracy. <laughs> I <laughs> żeby nie padało. I nie jedzcie grzybów na śniadania, szczególnie trujących muchomorów typu amanita. Jak mi wyjdzie z tą amanitą, to Wam powiem dokładnie, o co chodzi. Na razie nie będziemy tam nakręcać niezdrowych nastrojów, bo się pan Silent Hill udławi swoją jajecznicą z grzybami na przykład. Właściwie no dobra, nie. Miało nie być. To zrobimy na hejtowym filmie. No, będzie specjalna seria dla was hejterski. No to nie są hejterzy, no. Są idioci. I ludzie upośledzeni umysłowo. No ale słuchajcie, trzeba być empatycznym. Naprawdę. Trzeba kochać wszystkie jednostki żyjące. Niezależnie od tego, jak wiele mózgu mają lub nie. No. To co? To widzimy się jutro, nie? No i życzę Wam udanego poranka. Na śniadaniem se gofry zrobię, tylko nie mam gofrownicy. Wiecie, o czym właśnie pomyślałem? O naleśnikach. I to będzie na śniadanie. Ale tym razem zrobimy naleśniki z żółtym serem w środku. Takie nie na słodko, tylko na bardziej cz.
A wiecie, że przestałem jeść mięso? Znaczy przestałem, odstawiłem sobie mięso na jakiś czas. Konsekwentnie właśnie już od 3 dni wpierdzielam takie dziwne rzeczy, na przykład ryż z warzywami i takie. No nie no, zjadliwe, w sensie, no dobra, nawet se tam doprawię i w ogóle jest fajnie. Wszystko jest domowej roboty i w ogóle. Ja jutro mam zupę pieczarkową. Nie na mięsie, tylko po prostu bez niczego, na warzywa. No, chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądało, tak nie jeść na przykład mięsa przez 3 tygodnie. I zobaczymy, czy się coś faktycznie będzie w organizmie zmieniało. Moim w sensie. No. Co to mucha? Mucha lata. Dobra, kochani, dobranoc. Życzę wam wszystkiego dobrego. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam. Michael Waldorf Kapres Team. Polecam. Grażyna Torbicka. <laughs> Do zobaczenia, kochani, jutro. Pa.